Cześć Wam, witam 18 października 2025 roku z okolic Szczepanowa, okolic Środy Śląskiej na Dolnym Śląsku, ze 30 km od Wrocławia. No to jestem już na swoich terytoriach. Jak zwykle szok, tak samo dokładnie jak w zeszłym roku. Jeżeli oglądaliście filmiki, to jeszcze tydzień temu byłam w przepięknym, dzikim, wspaniałym Beskidzie Niskim, a teraz jestem tutaj w takiej monokulturce sosnowej w okolicach Środy Śląskiej na podgrzybkach brunatnych. Tak czułam, że się zaczną i zaczynają się. Mam już całkiem sporo, będą marynowane. Już zakupiłam nawet słoiczki. Zapraszam na spacer. Aut przy drodze jest multum, tego się też spodziewałam. Poza podgrzybkami brunatnymi spodziewam się jeszcze dzisiaj trafić na boczniaki ostrygowate. Tutaj też mam fajną miejscówę, na czubajki kanie i być może na jakieś grzyby łąkowe. Jestem poubierana w kalosze, będę też chodzić po takich podmokłych łąkach tutaj, jeżeli starczy mi czasu, ale przede wszystkim najważniejsze są dla mnie dzisiaj te podgrzybki brunatne. To jest zawsze ważny moment w kalendarzu moim rocznym, grzybowym. Tutaj te późne, takie późno jesienne podgrzybki. Mamy 18 października i zaczynają się, one się mrozu za bardzo nie boją, ani niskich temperatur. To znaczy oczywiście mrozu w przenośni, bo żadnego wielkiego mrozu nie mamy, chociaż dzień, jak widzicie po moim ubiorze, nie jest zbyt ciepły, 8 stopni, a na dniach ma być ciepło, także myślę, że jeszcze się fajnie tutaj będzie działo. Jutro się chyba wybiorę w okolice Milicza, czyli warto obczaić teraz swoje podgrzybkowe miejscówki. Zapraszam na spacer i na grzybobranie ewidentnie. Łażę może z 30-40 minut, jak widzicie, trochę już nawpadało. Jest też mnóstwo ścinków, sporo ludzi też minęłam w lesie, a podgrzybeczki dopiero się zaczynają, są takie małe, słoiczkowe w mchu, właśnie na takim czystym podłożu, takim sobie lasku. O, widzicie, następny. No cudo, uwielbiam ten moment w roku, uwielbiam, ponieważ podgrzybki to stworzenia stadne, gromadne. Warto, jak widzicie, ścinki, tu jakiś ścinek nie z dzisiaj, może z wczoraj. Rozglądać się też po okolicy, bo jest duża szansa, że będą też inne koło. No i jak ich nie kochać? No ja kocham, ja mam po prostu jakiś odjazd, kompletny odpał na punkcie podgrzybków. Właśnie tych późno jesiennych, takich zamszowiatków, krąglaczków. I właśnie lubię też ten fakt, że wcale nie zależy mi dzisiaj na żadnych borowikach szlachetnych, na żadnych, chociaż chciałabym kilka mleczajów rydzów znaleźć, ale tutaj raczej ich nie ma. No ale wracając do tematu, po prostu te są cudowne. Kocham ten moment w roku, kiedy tutaj u mnie na Dolnym Śląsku można nazbierać takich. I chodzi mi o to, jak one wyglądają bardziej niż o to, jak smakują. Chociaż są też oczywiście bardzo smaczne. Strasznie przeciachane i ścinki zarówno jakieś wcześniejsze, wczorajsze może, nie wiem, jak i dzisiejsze.
Zupełnie świeżutkie, ale oczywiście warto się rozejrzeć zawsze, tak jak wspomniałam, bo też są pozostawiane. O, i jeszcze jeden. No, zaczyna się ekipka dopiero. Maluchy. No ideał. Już się przeniosłam, jak widzicie, do zupełnie innego rodzaju krzaczorów. Tymczasowo obczajam stare, powalone drzewa, na których rosły boczniaki ostrygowate i są. Na razie widzę dwie sztuki, ale fajnie rosną, bo rosną w towarzystwie innego grzyba, też fajnej ekipki. Zaraz Wam pokażę. Super to wygląda. No to tutaj mamy boczniaki ostrygowate. One są oczywiście jadalne. A tutaj mamy łuskwiaki topolowe. Te są niejadalne, ale fajna ekipa. Oj, no widzę, że ktoś tu strzeże mojej łąki, którą zamierzałam obczaić. Ale nie wydaje się zainteresowany mną, moją obecnością tutaj. Upsi, łąki zajęte, to idę w takim razie dalej na podgrzybki. Kolejny boski. Ach, i te pozatapiane w meszku to po prostu są moje ukochane.
Przeboskie. Niektóre mimo tego, że młode, to popleśniałe jednak. To jest taki mały fragmencik lasu, co przypomina Bory Dolnośląskie albo Gubin, Kosarzyn. Już tego typu podłoże i ktoś tu był, ale tego nie zobaczył. Las monotonny, zbiory monotonne, aż się jakoś tak wyciszyłam. Coś miałam więcej do Was gadać, ale się ululałam. Ale są podgrzybki, trafiają się grupami, jestem przy fajnej grupie. Ale już jesień, co nie? Koszyk się bardzo przyjemnie zapełnia. Przede wszystkim marzyłam o tym wizualnie, marzyły mi się takie młode podgrzybeczki, żeby je zmacać, ale wierzcie mi lub nie, ale ja praktycznie nie mam żadnych zapasów grzybowych z tegorocznych zbiorów. Wszystko przejadałam na bieżąco albo rozdawałam, też bardzo dużo grzybów rozdawałam w tym roku, także trzeba porobić jakieś przetwory. Pewnie będę robić marynowane, może jakiś obiad dzisiaj, podgrzybkowy sosik. Zastanawiam się, czy uda mi się jeszcze nazbierać w tym roku jakichś prawdziwków do suszenia. Kurczę, w ogóle nie mam żadnych ususzonych prawdziwków. Na kuku. Podgrzybeczek się tu kryje. One też uwielbiają rosnąć właśnie w różnych gałęziach. I tutaj jest jeden. Mimo tego, że jest tak monotonnie, monotematycznie, to i tak jestem przeszczęśliwa. Marzyłam o tym i tak jak wspomniałam dzisiaj w filmiku, to te wyjścia takie późno październikowe, a nawet do połowy listopada w różnych kilku moich sprawdzonych miejscach, mianowicie tutaj właśnie w okolicach Środy Śląskiej, w okolicach Milicza, w Borach Dolnośląskich, w Gubinie, w Kosarzynie, w Lubuskim. To jest naprawdę bardzo ważny punkt programu mojego grzybowego całorocznego. Uwielbiam, zaraz Wam pokażę znowu takie zatopione w mchu małe podgrzybeczki, no po prostu wszystko mi jedno, taki był plan. Dzisiaj chciałam się przejść rekreacyjnie i też filmik taki rekreacyjny, rozrywkowy, nie żaden edukacyjny, żadnych rzadkich gatunków nie pokazuję. Jak jesteście ciekawi, to zajrzyjcie na moją playlistę z gatunkami grzybów na YouTubie, tam są różne dziwne <laughs> grzybki pokazane. A dzisiaj po prostu tak na spokojnie, cudownie, no jest pięknie. Myślę, że się będzie działo niedługo właśnie w Borach Dolnośląskich. Może w niedzielę mi się uda być w Borach Dolnośląskich. W przyszłą niedzielę, jutro raczej gdzieś tutaj bliżej Wrocławia. Ach, fajowo, fajowo. Och, lubię, lubię. Takie właśnie pozatapiane w mchu z grubaśnymi trzonami.
Słoiczki kupione, bardzo fajnie, bo myślę, że jutro zrobię powtórkę z rozrywki w innym miejscu, ale też taki podgrzybkowy wypad. Pięknie jest. No, totalnie się teraz zajawiłam na Bory Dolnośląskie na przyszłą niedzielę. Tam może być jeszcze całkiem różnorodnie. Mogą być jeszcze borowiki szlachetne, mogą być borowiki sosnowe, oczywiście gąski zielonki, więcej wynalazków. No i w przyszły weekend będę właśnie w Lubuskim, a potem w drodze powrotnej może zahaczę o Bory Dolnośląskie. To by było coś. Targam ze sobą dzisiaj aparat, bo miałam nadzieję, że będzie więcej boczniaków ostrygowatych, takich młodych, w pięknych kępach i że porobię im jakieś foty, ale w zasadzie mogę porobić zdjęcia podgrzybków brunatnych, bo za bardzo nie mam. Robię zdjęcia głównie różnym wynalazkom grzybowym, a potem się okazuje, że mam mało zdjęć podgrzybków albo prawdziwków, to aparat w ruch. Jest co focić, takie śliczne maluchy fotogeniczne, zamszowe. I znowu miejsce, gdzie były wycinane, ale też jeszcze rosną. Guziczki takie fajne. Jak wiecie, dzisiaj całkiem monotematycznie, ale udało mi się w młodniku trafić na maślaki zwyczajne i bardzo się cieszę, bo uwielbiam. Jak chodzi o smak, to są jedne z moich najulubieńszych grzybów obok borowików szlachetnych, boczniaków ostrygowatych i kurek oczywiście, czyli pieprzników jadalnych i muchomorów czerwieniejących. No, fajnie, że jeszcze są młode, bo widziałam takie starsze tylko. No fajnie, że tu wlazłam do tego młodnika, są jeszcze suche wojtki, a tak naprawdę to maślaki pstre, atlasowa nazwa tych grzybów, pięknie pachnące i tym samym mam trzeci gatunek maślaka dzisiaj, bo przed chwilą pokazywałam Wam maślaki zwyczajne, znalazłam jednego maślaka żółtego pod modrzewiem i teraz tutaj te maślaki pstre, ładne, będą ozdabiać pięknie mi koszyk. Tak wyglądają maślaki pstre. Rośnie tutaj rodzinka czteroosobowa. Dwa są widoczne i dwa maluchy. No i fajnie, tutaj też sobie zrobię fotkę aparatem. Grzyby jadalne, bardzo ładnie pachnące, nie wszyscy je lubią, mi dosyć pasują nawet. Maślaki pstre, w przeciwieństwie do wielu innych gatunków maślaków, mają filcowatą skórkę kapelusza, a nie śliską. Pięknie pachnące grzyby, bardzo mi się podoba ten zapach. Rosną właśnie później się w sezonie pojawiają, czasem rosną hurtowo wręcz w sosnach, w młodnikach chętnie. I jeszcze spojrzenie od spodu, nie mają na trzonie żadnego pierścienia, a pory od spodu kapelusza są takie brązowawo-oliwkowe u tych już bardziej rozwiniętych owocników.
Dobra, trochę się ożywiłam po jakimś czasie. Jest powrót w prześliczną strefę podgrzybkową. Superowo. Cudowniaczki. Fiu, fiu. Coraz więcej widzę tych pięknotków. Hurtowo tu rosną. Ścinki też są. I nie ścinki. No. Fajowo. O, tutaj jakiś potrącony. Zaraz go wezmę. Bardzo udana miejscowa. Jupi, jupi. A tutaj z chrobotkami. Widzicie tego łepetynka? Śliczny. No i jeszcze jeden. No i tutaj w towarzystwie jakichś prześlicznych grzybówek. Zobaczcie z tej strony. No ale tak jak mówię, dzisiaj nie skupiam się na żadnych wynalazkach. Po prostu chciałam sobie wyjść na podgrzybki i tyle. No, czadowo. I następny, ho, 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 ale mi się miejscowa trafiła. Piękna. Dobrze, że się zatrzymałam. No i widzicie, sobota, późne popołudnie. Przyszłam do lasu o 12:00. Jakiś pan mnie spytał, dopiero na grzybki? No dopiero. I co? Udało się nazbierać. A tu też jakaś przepiękna grzybówka, ta żółta. Czadzik. Bardzo się cieszę. Ścinki też oczywiście. Tutaj trzeba przejrzeć ten teren dobrze. Co właściwie chcę powiedzieć przez ten filmik? Po pierwsze, że jak szukacie podgrzybków do marynaty, to teraz jest dobry moment w okolicach Wrocławia. Jeszcze mi się jedna miejscowa zupełnie blisko Wrocławia przypomniała. Myślę, że wszędzie się może nieźle dziać lub zaczynać nieźle dziać. Po drugie, że nawet w takim byle jakim nasadzeniowym, monokulturowym lasku Też można przeżyć fajny czas. No oczywiście nie mam tutaj takich lasów jak w Beskidzie Niskim, ale na Dolnym Śląsku też nie można, naprawdę to byłoby niesprawiedliwe, gdybym powiedziała, że tutaj nie mamy fajnych lasów, bo mamy. Szczególnie kocham Góry Sowie i Góry Bystrzyckie, ale naprawdę jest sporo fajnych miejsc. No ale teraz akurat jest taki czas na tego typu miejsca. Zawsze w październiku i w listopadzie przyjeżdżam tutaj wielokrotnie, już znam ten las na pamięć, te grzyby <laughs> praktycznie zawsze rosną tu w tym samym miejscu. Ale fajny, relaksujący dzień, fajny spacerek. Widziałam, całe rodzinki sobie chodziły, zbierały grzyby. To też cudownie widzieć, jak rodzina zabiera dzieciaki i sobie chodzą. Super. No i co, to chyba tyle chciałam powiedzieć przez ten filmik. Pozdrawiam Was serdecznie i jutro pewnie będzie coś w podobnym klimacie, a potem może bardziej z lubuskiego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pa, pa! Jeszcze odwiedziny na mojej niezawodnej dróżce maślakowej i są maślaki. I patrzcie, dopiero tutaj się małe zaczynają. Fajnie. Jeszcze rzućmy okiem na 4 znalezione dzisiaj gatunki maślaków. Po lewej stronie maślak zwyczajny, jeden z moich ulubionych nie tylko maślaków, ale w ogóle grzybów. Następny od lewej maślak sitarz, niezbyt jakiś super grzybek, jak chodzi o smak, ewentualnie jako może dodatek. Trzeci od lewej strony, a właściwie drugi od prawej maślak pstry i jeden maślak żółty, czyli taki, co rośnie pod modrzewiami. Wszystkie oczywiście jadalne. Mi smakują wszystkie poza sitarzem. I spójrzcie, naprawdę warto się wybrać, jaki cudowny koszyk prezentów od jesieni. Głównie podgrzybki brunatne, kilka maślaków, o których opowiadałam wcześniej, dwa boczniaki ostrygowate i cudowny dzień. Ale ja przyznam, że chodziłam długo, dobre 4, może 5 godzin, z przerwami oczywiście na nagrywanie, na rozglądanie się. Pozdrawiam. Pozdrawiam Was. Do następnego razu. Pa, pa. Jeszcze lakówka ametystowa, ta fioletowa, trafiła się do ozdoby tego pięknego koszyka. Uuu, pięknie.